Sobie w farminga i pierwszy odcinek Pogromców Mitów. Oczywiście druga próba, bo tamto było zrąbane i nie było mnie słychać. Zobaczymy, jak teraz. Pierwszy odcinek to jest z tym, z głosem, nie? Dobra, pierwszy mit od John Deere'a. Gdzie ja lecę? Aha. Maksymalne pieniądze w farmingu to są 999 milionów 999 tysięcy 999. I my sobie to dzisiaj sprawdzimy, robiąc coś takiego. Coś takiego, nadupimy sobie tego. Chyba wystarczy, nie? Nie, dobra, nawalić tego więcej trzeba. <laughs> Te betoniarki tu jeżdżą w ogóle cały czas. Chociaż nie ma żadnej budowy na tej mapce chyba. No dobra, wystarczy. Teraz zmieniamy czas, żeby było razy 120. Zaraz będzie nam kasa wbijała cały czas. Government subsidized. Government subsidized. No ale co to znaczy? I czemu to są takie dziury w tym? I to? Co to jest? Chyba żeby deszcz tam wpadał. No uwaga, patrzcie na mój hajs. O, 11 milionów. No i tak będziemy to wbijać, aż dojdzie do tych niby 999 milionów 999 tysięcy 999. Dobra, będę to do miliarda ograniczał, nie? Bo nie chcę mi się tego mówić. Co ja miałem? No tak, drugi mit ode mnie. Z kombajnów da się do drugich kombajnów przesypywać zboże. Weźmiemy New Hollanda. Headerek. Ten najlepiej. Bo on największy jest. No jakiś mniejszy kombajn. No, MMF-kę.
Nie chcę automatycznego silnika. Niech się nie brudzam, albo dobra. Powoli. Tego nie chcę, to chcę, to nie chcę. To wszystko jest dobrze. Szybki, pyk, pyk, pyk. Dobra, tutaj nam nic takiego niepotrzebne, nie? O, dzień dobry. Testujemy właśnie mita, jak coś. Czy da się przesypywać zboże z kombajnów do drugiego, nie? Z jednego do drugiego. Dobra, gdzie tutaj coś urosło? Tutaj, o co? Chyba soja, tak mi się wydaje. No właśnie. Kupujemy to. Łe, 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 co jest? Co jest z tym headerem? On się tak psuje jakoś dziwnie, nie? O, nie, dobra, wyłączę ten ruch drogowy, bo też mnie wkurza. Pokosumy też nie potrzebny. Dobra, lecimy na 17 i zobaczymy, czy to naprawdę działa. Czy da się przesypywać zboże z kombajnów. Kombajnów oczywiście. Tutaj armia znaków. <laughs> Piszcie mity w komentarzach, nie? Za 3 mity można powiedzieć. Za 3 komentarze z oznaczeniem hashtag mit robimy kolejny odcinek z tego, nie? Okej, jesteśmy. Teraz odpalamy tu pracownika. Niech on tam coś skosi już. I my przyjedziemy MF-ką i zobaczymy, czy da się przysypać. Okej, pyk. Ten już kosi. Lecimy teraz tam Masseyem Fergusonem MF Activa coś tam, coś tam. 7347F. W tym poprzednim odcinku mówiłem już o tym, nie? Ale tam się nie nagrywał głos, więc na znaczek MF-ki, nie? To jak się odwróci, to takie góry są, nie? I takie polskie jakby, nie? Biało-czerwone. Dowód, że MF-ki są ze Śląska. Góry i polskie, nie? <laughs> A wiem, to jest bez sensu. Dziwna ta kukurydza, jak nie jest urośnięta. Nie.
No, dobra, może przyciszę te maszyny. Jeszcze trochę. No dobra. To nie to pole, jak sobie nie to. No dobra, ten New Holland zaraz powinien przyjechać. My tutaj już zbiornik otwieramy. Nie chce mi się czekać, tyle wystarczy. Dobra, czy to działa? Czy da się przesypywać zboże z kombajna do kombajna? I uwaga, odpowiedź to... Tak! Da się! O Boże, los. Da się przysypywać zboże. Czy wy to widzicie? Przysypałem do MF-ki. Wow, to jest naprawdę fajne. Da się tak robić, nie? Dobra, no to... Ten niech sobie tutaj kosi. Nie? I co? Jak mu się skończy miejsce w zbiorniku? Co robimy? Podjeżdżamy MF-ką, nie? <laughs> No dobra. Pyk. Co ja robię? Dobra. Teraz mit ode mnie. Kolejny, bo chciałem już to nagrać, a nikt nie pisał mitów. No to przez to dziwactwo odsiewników, te takie znaczniki czy coś, to ten auta przenikali to w ogóle wszystko. I przez drzwi Road Rage'a jeszcze, nie? Przy okazji. O Boże, pada deszcz. Pada deszcz, pada deszcz, wypisie ci kleszcz. <laughs> No dobra, ten może być. Jakiś ciągniczek do tego, jakiś szybki. Nie, nie. Dobra, faworyta. Faworyta sobie.
O Boże. Dobra, włączamy ruch drogowy. Jest. I teraz otwieramy sobie coś. Niestety nie widać. O, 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 uwaga! Przenikło! Przenikło to. Przenikło przez to auto. Okej, drugi test, drugi test. O, coś jedzie. Uwaga. No! Może tak o, tu zrobimy, o. Dobra, uwaga. Ciach. Działa. No działa, to już jest pewnie. A przez inne rzeczy? Dobra, uwaga. Pyk, pyk. Cicho! Okej, ja chciałem to sprawdzić tak, o. O, jeszcze raz. Uwaga. Przyjechał. Przez to. No nie, no to już jest pewne. Dobra, wiadomo. No to jeszcze zobaczymy drzwi Road Rage'a. Nie tego gówna, tego. Coś tam jest wszystko jedno. No, ładny wyszedł nawet. Otwieramy drzwi. Okej. Dwoje drzwi otwarte. Najpierw sprawdzimy, czy coś takiego przeniknie. Przenikło. Teraz ciężarówka przenikła chyba. Tutaj zobaczymy auto. Przenikło. To zobaczymy tako. Przenikło. No, Road Rage też działa. Nie wiem, czy nie przespać się do tego, do rana.
Tylko tutaj nic nie widać, nie? Ja nie wiem, gdzie ja to postawię. O, dobra, coś się zrobiło jasno. Na chwilę to zrobimy. Pyk. Dobra, pójdziemy się przespać, bo nic nie widać. O dobra, już szósta. Ez. Tego sobie do garażu schowamy, bo widać, że przenika. To drugi mit potwierdzony. Z tego się wyjść nie da. Może lepiej. Tak, o. O, teraz działa. Okej, no to poróbmy coś innego w czasie, aż ten hajs wleci. Albo postawmy więcej tego. Nie to. O Boże, ale to jest dobra robota. Nie wiem, czy nie przełożyć tego na następny odcinek, że to w następnym odcinku już będzie ten hajs, nie? Naprawdę, nie chcę, pewnie nie chcę wam się czekać. Mam nadzieję, że teraz będzie mnie słychać, nie jak w tym poprzednim. No dobra, tyle wystarczy. Okej, zbliża się 10:00. Uwaga, hajs, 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 hajs. Powoli to będzie iść. Dobra, to sobie pogram tako, nie? Bez nagrywania. <clears throat> Jak będą te 3 komentarze z hashtag mit, nie? I tam jakieś mity będą. <clears throat> O Boże. I no, będą 3 mity, no to będzie następny odcinek i jeszcze w tym następnym odcinku właśnie zobaczymy, czy max kasa to właśnie tyle. No dobra. No to żegnam się z wami. Bye, bye, bye. Tyle wystarczy. Mitów na dzisiaj 3. No.
No 3. 2 i połowa jednego. Wow, jak tam urosło, widzieliście to? <laughs> A, przestało padać, nie? Przestaje padać. No, to ja puszczam kombajn. Niech on sobie tu dalej kosi. Kupię może jakąś przyczepkę. O, na przykład to. Taki jakiś niebieski może. No, ładny. O, jakąś przyczepkę, nie? No, jedź dalej. No, to chyba tyle, nie? Co tutaj jeszcze robić? Nie ma żadnych mitów kolejnych. Na razie pewnie. Bo wy będziecie pisać w komentarzach te mity. Nie? Jeśli w ogóle by się dało. A nie, że jakieś zbugowane będą te komentarze i wyłączone będą. Nie wiem, czy nie mówię za cicho. <clears throat> Ale dobra. No, to papa. Po co im te betoniarki?